Zapadła decyzja w sprawie budowy promenady łączącej kąpielisko z dziką plażą nad jeziorem Jeleń. Równolegle prowadzone będą prace remontowe na terenie ośrodka.
No proszę Państwa, uśmiech ciśnie mi się na usta, bo temat, o którym już mówiliśmy wielokrotnie, a, a który nie do końca udało nam się do tej pory zrealizować, na szczęście chyba wkrótce doczeka się realizacji. Myślę tu o drugim etapie prac nad jeziorem Jeleń, obejmującym budowę promenady z kąpieliska dzisiejszego na dziką plażę, obejmującego również zieloną siłownię, plac zabaw, remont toalet i natrysków, które są tam na górce w lesie i także kilka innych jeszcze elementów, doczeka się w końcu realizacji. E, Przyznam, że z taką sytuacją, kuriozalną sytuacją, pierwszy raz w życiu się spotkałem, bo aby wniosek wcześniej był zrealizowany i została podpisana umowa z marszałkiem, był wymagany jeden dokument, a mianowicie zgoda na to, że możemy budować promenadę nad jeziorem Jeleń. Okazuje się, że w Polsce prawo chyba nawet dla prawników jest czasami kwestią dosyć niezrozumiałą, bo z końcem zeszłego roku nad naszym Jeleniem kuratelę przestała sprawować Agencja Nieruchomości Rolnych i z mocy prawa jeziora przeszły pod powiaty, czyli w imieniu Skarbu Państwa zarządza nimi starosta. Niestety y, okazało się niemożliwe przejęcie tego pierwszego stycznia, bo nie były jeszcze przygotowane dokumenty, które zresztą do dzisiaj jeszcze nie są przygotowane. Musieliśmy dokonać pewnych zmian w projekcie właśnie po to, żeby tą inwestycję uratować. To się udało. My już myślę, że pod koniec czerwca podpiszemy w Urzędzie Marszałkowskim umowę, na mocy której już jesienią rozpoczną się na Jeleniu prace. To jest, tak jak mówię, drugi etap, ale przed nami jeszcze trzeci etap, do którego będziemy próbowali zdobyć pieniądze z lokalnej grupy rybackiej po Jeziorze Bytowskie. Chcemy w przyszłym roku również między innymi zorganizować w okolicy Jeziora Jeleń szlak narciarski, duży parking też dla wędkarzy i dla innych, którzy odwiedzają to miasto, czy tą część naszego miasta. Także pomosty, które wymagają jeszcze budowy w innych miejscach nad jeziorem Jeleń i wtedy myślę, że temat Jelenia będzie już prawie zakończony, prawie, bo myślę, że znajdzie się też pod koniec wakacji osoba, która skorzysta z możliwości zakupienia restauracji wraz z hotelem i tych budynków, które są w sąsiedztwie samej restauracji. Myślę tu o recepcji i budynku gospodarczym z tyłu. Czyli to, co jest na górce, będzie wszystko do nabycia. Myślę, że już w sierpniu, jeżeli wśród Państwa są takie osoby, które zechcą tam prowadzić działalność, jak najbardziej na to liczymy. Dodam, że do tej pory miasto tak naprawdę nie miało z tego żadnych korzyści finansowych, jeżeli chodzi o Jeleń. Myślę, że taka opcja sprzedaży jest dobra i dla ośrodka, i daje szansę na to, że ktoś, kto to kupi, zainwestuje w te określone pieniądze, dzięki czemu Jeleń zyska jeszcze bardziej na wartości.